Dzień czwarty. Dzisiaj jedziemy z Jastrzębiej Góry do Łeby. Ciepło czy zimno? Ja jedę w koszulce na ramionczkach, a Kasia w kurtce. Dziwne. Niby ciepło, ale zimno. Kolejna loteria. Neptuny. Zrobimy dla was recenzję. Czy dobre piwko? I czy mamy szczęście do wygranej? Puszka Neptuna do wygrania. Cia.
Mm-mm.
Spróbuj ponownie.
Trzymaj to.
Neptun Baltic Lager.
Jeszcze takiego nie piłam.
Ja też.
Spróbuj ponownie. Mm.
Hmm.
Więcej chyba nie będę tego pić.
Makłowicz jest. Znajdujemy się w słynnej nadmorskiej miejscowości Lubiatowo, która to słynie z najlepszego pesto.
Bosman był lepszy. Mm.
Mm. No niestety nie udało się wygrać, ale następnym razem na pewno się uda. Do pesto potrzebujemy czosnek. Losowanie numer dwa. Graj dalej. Cały czas będę grał.
Graj dalej.
Oszukują nas.
I tylko Parmigiano Reggiano.
To trzeba wyciągnąć jeszcze makaron. Czegoś ci brakuje.
A gdzie masz makaron?
Tu.
Tak, woda się gotuje. Cała główka czosnku. Kroimy czosnek. Plastereczki. Tak pięknie tu jest.
Jakiś bałagan pan ma. Proszę pana.
Odrobina oleju. Wodę na makaron można posolić. No i co, smażymy czosnek. I tylko Parmigiano Reggiano. Nie mamy, ale jest grana padano, może być. Wypadałoby utrzeć. No ale tarki to już ze sobą nie mamy. Prosta sprawa, dwa. Ser utarty. Czosnek dochodzi. Dobra, normalnie bym oczywiście nie złamał tego makaronu. No ale w tych warunkach może tak zrobię. Pesto. Można jeszcze dodać oczywiście suszone pomidory, ale nie udało nam się kupić. Pół słoiczka wystarczy. Drugie na następny raz. Prawie gotowe. Lekko podgrzewamy.
Operator kamery też człowiek.
Tak.
Musi się napić.
Makaronik trzeba odcedzić. Nie było tak blisko to oczywiście. Połowę sera wrzucamy jeszcze.
Na górę jeszcze trochę sera i smacznego.
Zjedzone.
Pusto.
Bardzo dobre, ale bardzo mało.
Całość popijamy zimnym piwkiem.
Gul, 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 gul.
Jeden gotuje, drugi zmywa. Podział obowiązków musi być. Jesteśmy na szlaku R dziesięć. Starym. Wszyscy raczej jeżdżą nową częścią oznaczoną dziesięć trzynaście, a to jest międzynarodowy i nikogo tu nie ma. Jest na wysokości jeziora Sarbsko. Mamy nadzieję, że w ogóle przejedziemy tędy do Łeby. No, jak lubicie trochę pozakopywać się w piasku, pojeździć po korzeniach i nie spotykać żadnych rowerzystów, to polecam. Jesteśmy już w Łebie, znaczy w Łebie. Przyjechaliśmy dzisiaj sześćdziesiąt trzy kilometry. To mówiłem ja, pan Kleks. Miejsce w Łebie, które się nie zmienia. Pamiętam dwadzieścia lat temu, jak jadłem tą zupę łososiową.
Zmienia się tylko cena.
Zmienia się tylko cena, tak jest. Ale smak i cała reszta bez zmian.
Mm. Przepyszna jest.